Witam serdecznie. Nazywam się Grzegorz Bednarz i reprezentuję klub M K S Osa Zgorzelec, trenując pod okiem Damiana Kordasiewicza. Ostatni sezon był dla mnie bardzo udany, gdyż udało mi się zdobyć kilka pięknych miejsc na skalę Polski. A do największych sukcesów mogę zaliczyć pierwsze miejsce na Mistrzostwach Polski L Z S U w biegu na czterysta metrów i drugie miejsce na Mistrzostwach Polski w wieloboju, uzyskując rekord województwa. Jestem mile zaskoczony, będąc nominowany w plebiscycie Człowiek Roku w kategorii sport, za co bardzo dziękuję. I z góry dziękuję za oddanie na mnie głosów. I fajnie, że po raz kolejny ktoś zauważył starania lekkoatletów. Pozdrawiam wszystkich znajomych, moich ludzi R P K i przyjaciółkę Nikolę.